Cześć, witajcie, z tej strony Kamila. Dzisiaj witam się z Wami we vlogmasie numer 11, od razu z mojego centrum dowodzenia, bo postanowiłam, że dzisiaj rano mam ochotę zobaczyć, co tam w kalendarzach adwentowych. Żeby było nam przyjemniej, odpalam świeczulkę i lecimy od razu z kalendarzami. Na początek wezmę kalendarz herbaciany. Myślę, że opuszczę go trochę na sznureczku, żeby był bardziej widoczny, bo teraz to już w ogóle go nie widać coś dzisiaj. Mamy tutaj herbatkę czerwona wiśnia. Dobrze, może Asos. Może Asos 11. Tutaj mamy 11. I co my tu mamy? Sleek, marka Sleek Makeup. Róż do policzków. Już go odpakuję i Wam pokazuję. Takie pudełeczko. Odcień to 1367 Slim Teach. Dobra, otwieramy i patrzymy, jak on wygląda. Bardzo ciężko, bardzo ciężko go otworzyć. Tutaj ma lustereczko. Ładny kolor, bo on jest taki lekko brzoskwiniowy i ma drobinę. Zaraz zrobimy sobie swatcha.
Ale intensywność. Fajny, w ogóle fajna konsystencja. Tak, on jest bardzo rozświetlający. Widzicie? Bardzo rozświetlający i ma taką złotawą drobinę. Fajnie, podoba mi się. ASOS. ASOS, ASOS. Może Look Fantastic 11. Bardzo ciężkie. Już tutaj nawet nie ma foliki. Bardzo ciężkie opakowanie. O, nie mogę tego wyciągnąć. O, coś dużego. Christoph Robin. I mamy tutaj szampon do włosów z peelingiem. Duża pojemność, 250 ml. Zawsze jak przychodzą boksy z Look Fantastic, to przychodzą w takich małych pojemnościach, a tutaj taka wielka, wielki peelingo szampon do włosów z solą morską, oczyszczający. O, bardzo ładnie pachnie. Bardzo ładnie pachnie. No, tego jestem ciekawa. W ogóle ostatnio odkryłam, że tutaj <laughs> jest numerek, a tutaj jest coś takiego. Jestem ciekawa, czy w innych, w czwórce, czy też jest. Nie ma. Bo mogłabym przecież sobie to tak robić. Mogłabym to sobie robić tak i bym wiedziała, który dzień. Ale w sumie niech sobie będzie tak. Będzie fajniej, będzie się fajniej szukało. Dobra. Przewińmy, przewińmy, przewińmy. Kalendarz kąpielowy 11. Nie mogę wyciągnąć. O. Pogłaszcz kota. Jeśli macie kota, to pogłaszczcie dzisiaj kota. Mamy tutaj kulę kąpielową o zapachu takim cytrynowym, tak, ale takim delikatnym. One nie mają mocnego zapachu, może to przez to, że mają folię. Dobrze, to może teraz Douglasik. Douglas, duże okienko.
Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Hialuronowy płatek do twarzy wielokrotnego użytku, który się tutaj, widzicie, tu jest narysowane tutaj, czyli na tą, o, <laughs> na tą lwią zmarszczkę, czy jak to tam się nazywa. No, nie wiedziałam nawet, że coś takiego jest. Jak to w ogóle wygląda? O, widzicie, taki trójkącik tutaj sobie nakładamy. Jak jest wielokrotnego użytku, tutaj jest napisane, że na 30 razy. Ciekawe, czy to działa. Nie jest nic napisane, tylko właśnie, że jest to hialuronowy płatek wielokrotnego użytku. No nie wiem. Muszę poczytać, liznąć tematu i może kiedyś sobie <laughs> zmniejszę moją lwią zmarszczkę, chociaż chyba nie mam. Nie wiem. Nie wiem, jak to się nazywa tutaj. Dobra, mniejsza z tym. <laughs> Mniejsza z tym. W każdym razie mamy coś takiego. I słodkości. Słodkości na dzień 11 grudnia. Tutaj mamy jedenastkę. O, i to jest chyba pierwszy cukierek ten. Chyba tak. Wcześniej go nie było. Tak wygląda. I co? Pralinki. Pralinki z Ikea. 11, 11. Nie widzę. Tutaj. Tu mamy jedenastkę. Coś dzisiaj mam problem z wyciąganiem. Tak wygląda. Taki kryształek. I to jest pralinka z solą morską. Ciekawe. Coś takiego jak słony karmel, tylko sól morska. I co? Wszystkie kalendarze? Coś dzisiaj szybko. To. Tak, mamy wszystko. No dobra, to mamy wszystko, to lecimy i działamy dzisiaj dalej.
Umyłam czajnik z wierzchu i chcę właśnie też, bo jak widzicie ma dużo kamienia, więc chcę to sobie odkamienić. Mam dwa kwaski cytrynowe, więc je wrzucę, zaleję wodą, zagotuję i mam nadzieję, że poskutkuje, bo już naprawdę, no zobaczcie, jak to wygląda, nie fajnie. Dwa kwaski, trochę wody, tak wody wleję trochę ponad ten kamień. Zagotuję i będzie ładny, czyściutki czajniczek. Woda. Dobra, mamy wodę. Zamykamy i gotujemy. Zobaczymy, jakie będą efekty. Czajnik się czyści, a ja robię kolejne <laughs> podejście do domku z piernika. No ja to się nie poddaję, ciężko, ciężko mi się tutaj za to zabrać i cokolwiek zrobić, ale tak. Zrobiłam gęstszy lukier, dużo gęstszy, widzicie. Może to była kwestia tego, że on był za rzadki. Nie bawię się w ten rękaw, tylko na razie działam z nożem, znaczy będę działać z nożem. No i potem ewentualnie rękawem czy pisakami, jak uda mi się złożyć, to w ten czas będę pisakami albo rękawem ozdabiać, więc co? No, nie obiecuję, ale nie poddaję się i próbuję dalej. Woda nam się zagotowała. Wylewam. Zobaczymy, czy nasza substancja z kwasku cytrynowego pomogła. Ale zazwyczaj pomaga. Bo wiecie, octem to potem capi, cały czas trzeba go wyparzać. Je tak, jest idealnie. Trzeba kilkakrotnie gotować wodę i nie fajnie pachnie octem. A tutaj widzicie dwie saszetki kwasku cytrynowego i elegancko czajniczek mam wyczyszczony.
Tak to teraz wygląda. Domek leży na daszku. Jest dobrze, jest, wiecie co? Jest dużo gęstszy. Teraz to już w ogóle prawie zastygł ten lukier i to właśnie przez to on teraz po prostu lepiej, no wiecie, lepiej wiąże. Ja zrobiłam za rzadki ten lukier, a teraz myślę, że <laughs> moja tutaj <laughs> budowla, myślę, że teraz będzie dobrze. Mam taką nadzieję. Dobra, mamy sukces. Jest sukces. Udało mi się go poskładać. Widzicie? I podnoszę. I jest konstrukcja stabilna. Moim błędem ostatnio było to, że był za rzadki lukier, więc jak przyjdzie Wam do głowy robić kiedyś taki domek, to musi być gęsty lukier. I teraz tak, przygotowałam sobie takie pisaki Delecta, fajny pisak XXL, czysty skład, szybko zastyga, 1 minuta w gorącej wodzie. Nie pamiętam, gdzie je kupiłam, w Biedronce albo w Lidlu. Więc tak, biorę szklaneczkę, wlewam gorąco zagotowaną wodę. Nie, może najpierw pisaki włożę, a później zaleję, bo tak będzie lepiej. Niech to sobie stoi. Tutaj w tym moim nieszczęsnym rękawie mam resztkę lukru, tego gęstego, więc wiecie, tutaj pododaję jeszcze trochę śniegu, coś tam, coś tam. Po prostu go zacznę ozdabiać.
I tak wygląda mój skończony domek z pierniczka. No nie powiem, było ciężko. Było ciężko, ale jakoś dałam radę. Aha, chciałam powiedzieć, że te pisaki z Delekty bardzo fajne. Dobrze się nimi operuje i szybko zastygają i naprawdę są spoko, więc to jak będziecie właśnie dekorować pierniczki czy jakieś takie domki, to dobra sprawa. Więc tak to wygląda. Witam się z Wami z powrotem. Właśnie przyszedł do mnie kurier z paczuszką Goodiebox, a że teraz nie ma innych filmów, tylko vlogmasy, to zobaczymy sobie, co jest w środku. Już wyciągam. Tu jest pudełeczko, taka wysuwana szufladka. From me to you. <laughs> To fajne. To w sumie nawet można wykorzystać na pudełko na prezent. To spoko. Dobra. Zawartość jest najważniejsza. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy coś takiego. Wszystkie produkty znajdujące się w tym pudełku wybrałam specjalnie dla Ciebie. Mam nadzieję, że Ci się spodobają. Wszystkiego najlepszego. Sabina. Dobra. Tak wygląda paczuszka. Tak wygląda zawartość. Już pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to paletka cieni. Marka The Beauty Crop. The Beauty Crop. Nie znam, nigdy nic z tej marki nie miałam. Skąd ona jest? Z Irlandii. Otwieramy. No, otwieramy, otwieramy. Tu mam nożyczki. Patrzymy, jakie kolorki.
No, pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby dostać taką dużą paletę. Tak, pierwszy raz właśnie w Goodiebox mi się to trafiło. O, przepiękna. Tak wygląda. Kartonowe pudełeczko. Lustereczko. Ale ma kolory. Czekajcie, oderwę tą folię, bo nie będzie widać. Ona jest jakaś w ogóle espresso yourself, czyli taka kawowa z ekstraktem z kawy i ona faktycznie ma takie typowe, w sumie wszystkie odcienie brązów. Już Wam pokazuję. <laughs> Spójrzcie. Spójrzcie, jaka piękna. I chłodne, i ciepłe brązy. Tu są ciepłe, tu są chłodne. Błyski. Zróbmy sobie swatcha błysków. Uuu. Uuu. Jeszcze jakiegoś? Nie pachnie kawowo. No nie, ale jest przepiękna. Taka, wiecie, jak dla fanów brązów, brązowych tuszy, Boże, cieni do powiek, to to jest paleta idealna, bo ona właśnie ma i chłodne, ciepłe tony, neutralne, błysków ma bardzo dużo. Świetna paleta. Szok! Wow, bardzo mi się podoba, bardzo fajna paletka. Dobra, dalej, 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 dalej. Co my tu mamy? Ściereczka. Taka, nie za duża. Jest to 100% ściereczka bawełniana, ściereczka myjka. Faktycznie jest przyjemna. Tutaj ma zawieszkę, więc taka do mycia twarzy, czy do czegoś tam. W kropeczki. Dalej, dalej. Lakier brokatowy, srebrny brokat.
Nie będzie widoczne. O, takie ma drobinki. Widzę, że ma i drobinki większe i mniejsze. No. Lakier brokatowy. Tutaj taki produkt. Jest to krem do twarzy nawilżający. Nawilżający i wygładzający. Z kwasem hialuronowym, niacynamidem. Na dzień. Tak, na dzień. Wegański i nieperfumowany. Jaka to jest pojemność? 50 ml. Zobaczymy, jak wygląda tubeczka. O, tu jest jeszcze instrukcja cała. Ciekawe, czy jest po polsku. No niestety nie ma. Bo ten Goodiebox jest ze Szwecji. Czykolwiek, jeżeli idzie tutaj na Polskę, no to powinno też być po polsku. Dobra, nie, to nieważne, na ulotce nie ma. Tubeczka wygląda w ten sposób, taka nie plastikowa, tylko taka blaszana, o, <laughs> z blachy. I coś tu jeszcze mamy, tak. Marka Elemis. Pojemność 15 ml i mamy tutaj peeling enzymatyczny z papają. Tak wygląda. No, więc tak. Myślę, że dzisiaj się już pożegnamy. Domek z piernika udał mi się, ale naprawdę cały dzień czekałam, każdy element kleiłam po kolei, każdy element czekałam, aż wyschnie. Wiecie, i tak co jakiś czas chodziłam, zaglądałam, doklejałam następny element i jakoś mi się to udało. Więc no już jestem trochę zmęczona, więc się dzisiaj z Wami pożegnam. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Zostawcie kciuka do góry, zostawcie suba, a my widzimy się już całkiem niedługo w kolejnym fascynującym wideo. I do zobaczenia. Cześć!